Imię Wspólnej Europy. Takie przyjęło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Piąte Liceum Ogólnokształcące w Olsztynie. Nie bez powodu więc siedemnastego czerwca szczególnie świętowało dwudziestą rocznicę podpisania polsko-niemieckiego traktatu o dobrym sąsiedztwie i przyjaznej współpracy.
Realizujemy trzydziesty artykuł właśnie tego traktatu bardzo aktywnie poprzez realizację wymian młodzieży. Zrealizowaliśmy w ostatnich trzynastu latach w sumie osiem wymian polsko-niemieckich. Młodzież do nas przyjeżdżała w czerwcu, a my wyjeżdżaliśmy we wrześniu. Robiliśmy też wspólnie dwa duże projekty. Jeden z tych projektów był również nagrodzony. Także chcieliśmy bardzo, żeby wiedzę o Niemczech, o naszym zachodnim sąsiedzie tak bardzo aktywnie i intensywnie wdrażać.
Liceum numer pięć organizuje wymiany młodzieży już od szesnastu lat. Jego partnerską szkołą jest niemieckie gimnazjum w Gelsenkirchen.
Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że to nasi nauczyciele bardzo starali się, żeby ta współpraca między właśnie młodzieżą z Gelsenkirchen a naszą była i trwała. My jesteśmy z tego bardzo zadowoleni i będziemy tę współpracę kontynuować.
Olsztyńska Piątka współpracuje też ściśle z Fundacją Polsko-Niemiecka Współpraca Młodzieży. Fundacja wsparła zresztą szkołę również w organizacji uroczystości obchodów dnia, który organizatorzy nazwali Dniem Niemieckim. Podczas imprezy rozstrzygnięto liczne konkursy, do których uczniowie przygotowywali się znacznie wcześniej. Jednym z nich był konkurs wiedzy o Niemczech, dzięki któremu dowiedzieli się więcej o życiu niemieckich sąsiadów, ich kulturze, obyczajach, architekturze i o mniej lub bardziej popularnych zakątkach Niemiec. Pytania bynajmniej do najprostszych nie należały. Najlepiej poradził sobie duet w składzie Michał Grabysa i Patryk Grygo, uczniowie drugiej klasy liceum. Krajem nad Odrą interesują się od dawna. Są przekonani, że budowanie wspólnoty europejskiej nie jest możliwe bez znajomości języka niemieckiego.
Teraz e, zostały otwarty rynek pracy w Niemczech od pierwszego maja dla wszystkich. No to potrzeb, e, są potrzebni lekarze tam. No moi rodzice nie mogli wykorzystać tej szansy, bo nie znali języka niemieckiego. Oni mogli akurat w Szwajcarii pracować. No niestety język ich ograniczył i musieli wrócić do Polski. No a ja, znając ten język, mogę tą szansę wykorzystać.
Młodzież i komisja konkursowa wybrali najlepszą prezentację multimedialnego przewodnika po Niemczech, najbardziej interesujący plakat promujący naukę języka niemieckiego oraz najciekawsze przebranie w kategorii Słynni Niemcy. W skład komisji oceniającej weszli Elke Sowul, Rodowita Niemka, na co dzień wykładowca uniwersytecki na kierunku filologia germańska, Jakub Zimoch, konsultant językowy jednego ze sponsorów imprezy, wydawnictwa szkolnego i pedagogicznego, Aleksander Suchak, konsultant w Ośrodku Doskonalenia Nauczycieli w Olsztynie, oraz Marianna Zegota i Lidia Zajdel, przedstawicielki Europejskiej Fundacji Borussia. Komisja oceniająca uznała, że naukę języka najlepiej wypromowały uczennice Joanna Lewandowska i Wioletta Nawarczyk. Najciekawsze przebranie przygotowała Maja Kołodziejczyk, która tego dnia wcieliła się w słynną Marlene Dietrich. I wreszcie najlepszym przewodnikiem wirtualnej wycieczki po Niemczech okazała się Anna Skierska. Zaprezentowała tamtejsze najpiękniejsze zamki i pałace. Wszyscy finaliści otrzymali nagrody rzeczowe i finansowe, pozostali uczestnicy konkursów nagrody pocieszenia. Pomysłodawcą imprezy Dnia Niemieckiego jest Bernadeta Kuklińska, jedna z czwórki nauczycieli języka niemieckiego w szkole. Jej zdaniem tego typu eventy są lubiane przez młodzież nie tylko dlatego, że poprzez rozrywkę poszerzają swoją wiedzę o niemieckich sąsiadach. Mają już świadomość tego, że wiedza ta w przyszłości może im się przydać, również w kontaktach biznesowych. Takie zdanie podziela też Elke Sowul.
Ja bardzo się cieszę, że młodzież, która tu występowała, miała taką dużą wiedzę na temat Niemiec. Powiedziałabym, że odwrotnie byłoby na pewno nie tak dobrze, to znaczy, że koleżanki moje ze stołu tam, z jury, mówili, że oni są miło zaskoczeni, że oni tyle wiedzą. To bardzo dobrze rokuje, bo dzięki takiej młodzieży łatwiej będzie żyć w wspólnej Europie.
Żeby jednak tworzyć wspólną przyszłość w Europie, dobrze wiedzieć więcej także o jej przeszłości, znać istotne fakty z historii Polski i Niemiec, ciekawostki dotyczące codziennych relacji oraz stereotypy, którymi najczęściej kierują się Polacy i Niemcy we wzajemnych o sobie opiniach. O tym wszystkim opowiedział więc uczniom Aleksander Suchak w wykładzie zatytułowanym Polacy i Niemcy – budowanie zrozumienia we współpracy.
Relacje polsko-niemieckie, tak jak relacje z pozostałymi polskimi sąsiadami, obarczone są różnego rodzaju mitami, które są bardzo, czymś bardzo trwałym i często dochodzi do takich fal emocji, które są najczęściej pochodną polityki wewnętrznej w obu krajach. A czy to w Polsce, czy to w Niemczech, czasami są środowiska, które bardziej patrzą w przeszłość, a mniej w teraźniejszość i e, przyszłość.
Jak wykazują badania społeczne, szczególnie młodzi ludzie są dziś otwarci na kontakty i współdziałanie. Jak stwierdzili goście specjalni imprezy, obok polsko-niemieckiej wymiany młodzieży, to właśnie inicjatywy takie jak ta w olsztyńskim Piątym Liceum znacznie ułatwiają drogę do porozumienia i wzajemnej tolerancji. Tak myślą również zresztą sami uczniowie.
To jest bardzo fajne, bo dzięki temu możemy y, poznać bardziej kulturę niemiecką, dowiedzieć się więcej o Niemczech i, i, i wiedzieć więcej.
Uroczyste obchody Dnia Niemieckiego zakończył smaczny posiłek, zabawa z ekomodą i piosenką niemiecką oraz językowe łamańce. Imprezę oraz relację filmową z uroczystości sfinansowała Fundacja Polsko-Niemiecka Współpraca Młodzieży w ramach projektu Dzień de der Tag kropka p l.